Przed sesją Rady Powiatu prezes szpitala Zbyszko Przybylski miał spiętą minę, a starosta robił co mógł, aby przekonać rajców do nowej inicjatywy. Nic dziwnego, radni decydowali o przyszłym losie szpitala i zadecydowali, powiat zostanie żyrantem obligacji szpitala na sumę 23 milionów złotych. Dzięki temu uda się wybudować i wyposażyć nowy budynek lecznicy. Decyzję podjęto jednogłośnie, ale niektórzy radni mieli wątpliwości.
Nie jestem kreatorem i wizjonerem jakichś takich dramatycznych i tragicznych sytuacji. Daleki jestem od tego, ale uważam, że sytuacja finansowa w państwie nie jest na tyle korzystna, żebyśmy nie mieli mieć podstaw do obaw o płynne przejście przez te 13 lat, które wiążą się z finansowaniem tego przedsięwzięcia.
Dnia dzisiejszego w jakimś tam mierze Rada przecież podejmowała w tej kwestii istotne i ważne decyzje.
Krzysztof Wojciechowski, lider opozycji, poparł inicjatywę starosty.
I cieszę się bardzo, że tak się to ułożyło, że sami, niezależnie od nikogo, od jakichś inwestorów z zewnątrz, ale poprzez nasze powiatowe jednostki w postaci szpitala, Rady Powiatu, będziemy tę inwestycję realizować i wierzę w to, że ją się uda zrealizować. Jak przypominam tą kwotę, o której pan starosta mówił, ile już żeśmy w to przedsięwzięcie włożyli pieniędzy, to wydaje mi się, że możemy być spokojni, uda się. To obawy są.
Kiedy nastąpi podpisanie umowy z grupą 3J?
Z tego co wiem, 5 października, dzisiaj tam na maila dostałem informację na moją skrzynkę, że właśnie 5 odbyłoby się podpisanie umowy ze spółką 3J, która będzie realizowała przedsięwzięcie i mamy nadzieję, że niebawem wjadą pierwsze maszyny na budowę.
Maszyny wiadą niebawem, a kiedy wyjadą? Kiedy będziemy się leczyć w nowym budynku?
Projekt inwestycyjny zakłada 16 miesięcy od momentu rozpoczęcia budowy do oddania obiektu pod klucz.
Tak ogólnie, ile może kosztować cała inwestycja, zakończenie? Czy to już wiemy, czy no wiadomo.
No, całą inwestycję tutaj jakby dzisiaj było pokazane, że jest to granica kosztorysowa gdzieś około 60 milionów złotych, można powiedzieć, z pełnym wyposażeniem docelowym, zarówno tej części hotelowo-pobytowej, że się tak wyrażę, jak i tej gorącej. Tą gorącą, jak powiedziałem, mamy na dzień dzisiejszy praktycznie spiętą, natomiast jeżeli mówimy o tej części hotelowej, to mamy na to jeszcze czas.